Siemanko widzowie, witaj byku Sławku. Dawno mnie nie było u ciebie na kanale i dawno nie hejtowałem, jestem hejter byka. I pamiętajcie, jak już piszecie komentarze, to piszcie zawsze byk Smalec, a nie byk Sławek. Zaraz pokażę bykowi Sławkowi, gdzie raki zimują. Hola, hola, hejterku, nie bądź taki mądry. Zaraz ci pokażę, gdzie raki zimują. Okej? No dobra, bystrzaku. To jedziemy. pięćdziesiąt kilogramów na ilość. Biceps oparty o ścianę, co nie? No. Dobra, jedziemy. Teraz twoja kolej. No dobra, hejterze, przyjmuję wyzwanie. Nie masz ze mną żadnych szans. I co, hejterze, chyba wystarczy, co? Nigdy więcej mnie nie hejtuj. Pamiętaj. A wy widzowie pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja oczywiście. Ten czas.